W małej wiosce Zakrzów, otoczonej łagodnymi wzgórzami i końskimi pastwiskami, 12-letni Maksymilian mieszkał ze swoimi dziadkami w gospodarstwie o nazwie Nadzieja. Gospodarstwo rodziny Nowickich, niegdyś słynące z hodowli koni, przechodziło trudne czasy. Letnia susza zniszczyła plony, a długi zaczynały się piętrzeć. Dziadek Staszek, człowiek tradycyjny i dumny, dzielnie stawiał czoła przeciwnościom, choć wiedział, że bez radykalnej zmiany przyszłość gospodarstwa stoi pod znakiem zapytania. Wiosenna aukcja koni w Zakrzowie była wydarzeniem, które przyciągało najlepszych hodowców, trenerów i inwestorów z całego regionu. To było prawdziwe święto, podczas którego prezentowano najwspanialsze okazy, konie o nieskazitelnym rodowodzie, potężnych mięśniach i dumnym spojrzeniu. Jednak tym razem uwagę Maksymiliana przykuł widok, który innych kompletnie nie interesował. W jednym z boksów stał chudy źrebak o matowej sierści i smutnych oczach. Było jasne, że to odrzucone zwierzę, wystawione na aukcję tylko po to, by wypełnić miejsce. Dla wszystkich obecnych źrebak nie przedstawiał żadnej wartości, ale Max dostrzegł w jego oczach coś wyjątkowego, jakby dzielili to samo uczucie wyobcowania. Chłopiec, kierowany niewytłumaczalną intuicją, błagał dziadka o złożenie oferty, mimo świadomości trudnej sytuacji finansowej rodziny. Staszek, początkowo niechętny, ostatecznie uległ, poruszony cichą wiarą wnuka. Źrebak, któremu nadano imię Trowon, został przyprowadzony do gospodarstwa Nadzieja wśród kpiących spojrzeń i dezaprobujących komentarzy. Nawet Wojciech, najstarszy koniuszy w gospodarstwie, wątpił w przydatność tego konia. Max jednak pozostał niewzruszony. Od pierwszego dnia poświęcał Trowonowi całą swoją uwagę, czyszcząc jego boks, szczotkując sierść i próbując zrozumieć jego lęki. Zauważył, że koń wykazywał szczególny niepokój w deszczowe dni, jakby wilgoć budziła w nim bolesne wspomnienia. Podczas jednego z pierwszych dni sprzątania starej stajni Max znalazł na strychu ręcznie pisany podręcznik treningowy, prawdopodobnie autorstwa któregoś z dalekich przodków. Oprawiona w skórę księga opisywała techniki intuicyjnego treningu, oparte na obserwacji, empatii i cichym wsłuchiwaniu się w potrzeby konia. Ta książka stała się przewodnikiem Maxa, który zaczął stosować zawarte w niej nauki nie jako sztywne reguły, ale jako sposób na nawiązanie głębszej więzi z Trowonem.
Z każdym dniem przemiana konia stawała się coraz bardziej widoczna. Jego sierść nabierała blasku, mięśnie się wzmacniały, a w oczach pojawiło się nowe życie. To, co początkowo było jedynie współczuciem, przerodziło się w silną, wzajemną więź. Wieści o niezwykłej transformacji odrzuconego konia zaczęły krążyć po okolicy, przyciągając uwagę coraz większej liczby obserwatorów. Nikt jednak nie spodziewał się, że ta historia dopiero zaczyna się rozwijać, a przed Maxem i Trowonem stoi seria wydarzeń, które na zawsze odmienią nie tylko ich życie, ale także losy całego gospodarstwa Nadzieja. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Pewnego wiosennego poranka, gdy Max trenował z Trowonem na tylnym padoku, nieoczekiwany gość zmienił bieg wydarzeń w gospodarstwie Nadzieja. Natalia Kowalska, znana w świecie jeździeckim trenerka, która wyszkoliła wielu mistrzów krajowych i międzynarodowych, zatrzymała się przy ogrodzeniu, zaintrygowana nietypową metodą treningu młodego chłopca. Obserwowała w ciszy, jak Max wykorzystuje techniki z starego podręcznika, łącząc je z własną intuicją. To, co zobaczyła, wykraczało poza standardowe metody szkoleniowe. Sposób, w jaki chłopiec komunikował się z koniem, wykorzystując subtelne gesty i spokojną energię, przypominał jej rzadko spotykane zjawisko nazywane empatyczną intuicją jeździecką. Natalia spędziła lata, studiując tę umiejętność w najlepszych ośrodkach jeździeckich na świecie, ale rzadko widziała ją w tak czystej formie. Po kilku godzinach obserwacji Natalia przedstawiła się rodzinie Nowickich. Zaproponowała nietypową umowę. Chciała trenować Maxa i Trowona, dokumentując jednocześnie ich postępy do swojego badania nad alternatywnymi metodami treningu. W zamian oferowała swoją wiedzę i doświadczenie bez żadnych opłat. Propozycja wywołała burzliwą dyskusję w rodzinie. Staszek, mimo początkowych wątpliwości, dostrzegł w tym szansę nie tylko dla wnuka, ale i dla całego gospodarstwa. Pod okiem Natalii treningi nabrały nowej jakości. Wprowadziła strukturę do intuicyjnych metod Maxa, jednocześnie pozwalając mu zachować wyjątkową więź z Trowonem. Szczególną uwagę zwracała na reakcję konia w różnych warunkach pogodowych. Podczas jednego z deszczowych treningów Trowon wykazał nietypowe zachowanie. Zatrzymał się gwałtownie przed kałużą, drżąc na całym ciele. To wydarzenie zainteresowało Natalię, która zaczęła prowadzić własne śledztwo dotyczące przeszłości konia. W międzyczasie wieści o niezwykłym duecie z gospodarstwa Nadzieja dotarły do wpływowych uszu.
Aleksander Zawadzki, potężny hodowca koni i dawny rywal Staszka, zaczął wykazywać szczególne zainteresowanie postępami Trowona. Jego syn Kacper często pojawiał się na treningach, twierdząc, że chce się uczyć od Natalii. Jednak jego obecność wprowadzała dziwny niepokój. Czasami wydawał się szczerze zafascynowany, innym razem jego spojrzenie zdradzało ukryte intencje. Natalia zaczęła otrzymywać tajemnicze propozycje. Zawadzki oferował jej lukratywny kontrakt w swojej stadninie, sugerując, że gospodarstwo Nadzieja nie jest odpowiednim miejscem dla trenerki jej kalibru. Mimo kuszącej oferty pozostała niewzruszona. Dostrzegała w Maksie i Trowonie coś wyjątkowego. Potencjał, który wykraczał poza zwykłe relacje jeździec-koń. Podczas jednego z intensywniejszych treningów Natalia zauważyła coś intrygującego. Trowon wykonywał skomplikowane manewry z niezwykłą precyzją, jakby te ruchy były zapisane w jego genetycznej pamięci. Przypomniała sobie legendę o wyjątkowej linii koni hodowanych przed laty w regionie Zakrzowa, słynących z niezwykłej inteligencji i zdolności do wykonywania złożonych sekwencji bez tradycyjnego treningu. Czy możliwe, że Trowon był częścią tej zapomnianej historii? Wieczorami po treningach Natalia spędzała długie godziny na rozmowach z Maxem i jego dziadkami. Słuchała opowieści o historii gospodarstwa, o czasach jego świetności i o tajemniczych wydarzeniach z przeszłości. Każda informacja mogła być kluczem do zrozumienia wyjątkowej więzi między chłopcem a koniem. Jednak im więcej dowiadywała się o Trowonie, tym więcej pytań się pojawiało. Pewnego wieczoru, gdy Halina sprzątała zakurzoną piwnicę gospodarstwa, natrafiła na starą, drewnianą skrzynię. Wśród pożółkłych dokumentów i rodzinnych pamiątek znalazła list, który wywołał u niej dreszcz emocji. Był to list od pradziadka Maxa, opisujący legendę o wyjątkowym koniu, który zniknął w tajemniczych okolicznościach dekady temu. Opis fizycznych cech i zachowań tego legendarnego wierzchowca uderzająco przypominał Trowona. W liście pradziadek wspominał o szczególnym znaku na lewej łopatce konia, delikatnym wzorze przypominającym gwiazdę, widocznym tylko w określonym świetle. Następnego ranka, gdy pierwsze promienie słońca wpadały do stajni, Halina i Max dokładnie obejrzeli Trowona. Ku ich zdumieniu, na jego lewej łopatce, pod określonym kątem światła, rzeczywiście był widoczny delikatny wzór przypominający gwiazdę. Natalia, wysłuchawszy tej historii, zaczęła łączyć fakty.
Szczególne zdolności Trowona, jego instynktowne wykonywanie złożonych manewrów, nawet jego lęk przed deszczem, wszystko zaczynało układać się w logiczną całość. Zaczęła prowadzić własne śledztwo, kontaktując się z dawnymi hodowcami i przeglądając archiwa regionalnych zawodów konnych. W międzyczasie atmosfera wokół gospodarstwa Nadzieja stawała się coraz bardziej napięta. Kacper Zawadzki zwiększył częstotliwość swoich wizyt, często pojawiając się nieoczekiwanie podczas treningów. Jego zainteresowanie Trowonem wydawało się wykraczać poza zwykłą ciekawość. Pewnego dnia, gdy myślał, że nikt go nie widzi, Max przyłapał go na fotografowaniu szczególnych znaków na ciele konia. Staszek, zaniepokojony rosnącym zainteresowaniem rodziny Zawadzkich, podzielił się z Natalią swoimi wspomnieniami. Opowiedział o dawnym konflikcie z Aleksandrem, który sięgał czasów, gdy oba gospodarstwa rywalizowały o prestiżowe kontrakty hodowlane. Wspomniał też o dziwnym zdarzeniu sprzed lat, gdy cenne konie z okolicznych stadnin zaczęły znikać w niewyjaśnionych okolicznościach. Treningi Maxa i Trowona nabierały intensywności. Natalia wprowadzała coraz trudniejsze elementy, zdumiona tym, jak naturalnie koń reagował na niektóre zaawansowane komendy. Było w tym coś więcej niż zwykły trening. Wydawało się, jakby Trowon budził w sobie uśpioną pamięć pokoleń doskonałych koni hodowanych w tej okolicy. Podczas jednego z treningów, gdy Max ćwiczył szczególnie trudną sekwencję skoków, na teren gospodarstwa przybył nieoczekiwany gość. Był to Stefan Wójcik, emerytowany koniuszy, który przez dekady pracował w różnych stadninach regionu. Obserwując Trowona, stary człowiek zbladł, jakby zobaczył ducha. Później, w rozmowie z Natalią i Staszkiem, wyjawił szokującą informację o wydarzeniach sprzed lat. Opowiedział o legendarnej linii koni hodowanych przez rodzinę Nowickich, znanej z niezwykłej inteligencji i wyjątkowych zdolności. Ostatni ogier z tej linii zniknął podczas wielkiej burzy, w okolicznościach, które nigdy nie zostały wyjaśnione. Stefan wspomniał również o pogłoskach dotyczących nielegalnych praktyk w świecie hodowców, o dokumentach zmienianych pod osłoną nocy i o młodych koniach sprzedawanych z fałszywymi rodowodami. Te rewelacje rzuciły nowe światło na zachowanie Trowona w deszczowe dni. Natalia zaczęła podejrzewać, że jego lęk przed burzą mógł być związany z traumatycznymi wydarzeniami z przeszłości.
Jednocześnie coraz więcej wskazywało na to, że Trowon mógł być potomkiem zaginionej linii koni nowickich. Jednak brakowało jeszcze kluczowych elementów układanki, a czas uciekał. Zbliżał się termin wyzwania mocarzy, prestiżowego konkursu, który mógł odmienić losy gospodarstwa Nadzieja. Wyzwanie mocarzy zbliżało się wielkimi krokami, a gospodarstwo Nadzieja tętniło intensywnymi przygotowaniami. Max i Trowon trenowali od świtu do zmierzchu, doskonaląc każdy element trzech głównych prób: precyzji, wytrzymałości i szybkości. Natalia, obserwując ich postępy, coraz częściej łapała się na tym, że przestała być tylko trenerką. Stała się świadkiem czegoś wyjątkowego, co wykraczało poza standardowe relacje jeździec-koń. Jednak spokój przygotowań został zakłócony serią niepokojących wydarzeń. Pewnego ranka Max znalazł w stajni anonimowy list. Napisany odręcznie tekst zawierał szczegółowe informacje o poprzednich właścicielach Trowona, sugerując, że koń został nielegalnie sprzedany na aukcji. List kończył się ostrzeżeniem, że udział w zawodach może doprowadzić do ujawnienia niewygodnej prawdy. Natalia, przeczuwając rosnące zagrożenie, podwoiła czujność. Zainstalowała dodatkowe zamki w stajni i poprosiła zaufanych pracowników o prowadzenie nocnych patroli. Jej obawy nie były bezpodstawne. Podczas jednego z treningów zauważyła zamaskowaną postać fotografującą z ukrycia ich sesję treningową. Gdy Wojciech próbował ją złapać, tajemniczy obserwator zniknął w gęstym lesie otaczającym gospodarstwo. W międzyczasie Kacper Zawadzki zmienił taktykę. Zamiast ukradkowych obserwacji zaczął otwarcie uczestniczyć w życiu gospodarstwa, oferując pomoc i dzieląc się cennymi wskazówkami treningowymi. Jego zachowanie sprawiało wrażenie szczerego, ale Natalia dostrzegała w jego oczach coś niepokojącego. Błysk, który pojawiał się za każdym razem, gdy Trowon wykonywał szczególnie imponujący manewr. Staszek, przyparty do muru przez rosnące problemy finansowe, otrzymał kolejną propozycję od Aleksandra Zawadzkiego. Tym razem chodziło o sprzedaż północnej części gospodarstwa, terenu, który zawierał życiodajne źródło wody dla całej posiadłości. Oferta była hojna, ale jej przyjęcie oznaczałoby praktyczny koniec niezależności gospodarstwa Nadzieja.
Staszek zachował propozycję w tajemnicy, nie chcąc dodawać Maxowi kolejnych zmartwień przed zawodami. Przełomowy moment nastąpił podczas specjalnego treningu w deszczowy dzień. Natalia, zdeterminowana, by pomóc Trowonowi przezwyciężyć jego lęk przed burzą, wprowadziła serię ćwiczeń opartych na budowaniu zaufania. W kulminacyjnym momencie sesji, gdy grzmoty wstrząsały okolicą, Trowon, zamiast wpaść w panikę, wykonał perfekcyjnie sekwencję ruchów, które, jak później zauważył Stefan, były charakterystyczne dla legendarnej linii koni Nowickich. To wydarzenie przyciągnęło uwagę lokalnych mediów. Młody dziennikarz Tomasz Kwiatkowski zaczął przygotowywać reportaż o odrodzeniu gospodarstwa Nadzieja. Podczas zbierania materiałów natrafił na archiwalne dokumenty, które rzucały nowe światło na dawny konflikt między rodzinami Nowickich i Zawadzkich. Wśród znalezionych materiałów była stara fotografia przedstawiająca bardzo podobnego do Trowona konia, stojącego dumnie w stajni gospodarstwa Nadzieja. Natalia, analizując wszystkie zebrane informacje, zaczęła dostrzegać większy obraz. Historia Trowona wydawała się być częścią znacznie większej układanki, w której przeplatały się losy dwóch rodzin, tajemnicze zniknięcia koni i sekrety przekazywane z pokolenia na pokolenie. Jednak nie miała czasu na rozwiązanie wszystkich zagadek. Do wyzwania mocarzy pozostało zaledwie kilka dni, a przed nimi stało jeszcze wiele wyzwań do pokonania. Na dzień przed wyzwaniem mocarzy atmosfera w gospodarstwie Nadzieja była napięta jak struna. Max obudził się przed świtem, by przeprowadzić ostatni trening z Trowonem. Jednak gdy dotarł do stajni, jego serce niemal stanęło. Boks Trowona był pusty. Na ścianie wisiała tylko potargana uzdeczka, a na ziemi widniały ślady walki. Natychmiast wszczęto alarm. Całe gospodarstwo zostało postawione na nogi. Wojciech zorganizował grupę poszukiwawczą, która rozdzieliła się w różnych kierunkach. Natalia, zachowując zimną krew, zaczęła metodycznie analizować ślady wokół stajni. Zauważyła coś nietypowego. Odciski kopyt prowadziły nie w stronę głównej bramy, ale ku starym, nieużywanym zabudowaniom gospodarskim na północnym krańcu posiadłości. W czasie, gdy trwały poszukiwania, na teren gospodarstwa przybył niespodziewanie Kacper Zawadzki. Twierdził, że zauważył dziwny ruch w okolicy starej stodoły należącej do jego rodziny.
Jego zachowanie było inne niż zwykle. Wydawał się szczerze zaniepokojony i gotowy do pomocy. Zaprowadził grupę poszukiwawczą w kierunku wskazanego miejsca, gdzie rzeczywiście odnaleziono Trowona, ukrytego w zaniedbanym budynku. Koń był przestraszony, ale nie naruszony. Kacper wyjaśnił, że odkrył plan sabotażu przygotowany przez ludzi związanych z jego ojcem. Według jego słów Aleksander Zawadzki był przekonany, że Trowon jest potomkiem zaginionego ogiera z legendarnej linii Nowickich, konia, którego zniknięcie przed laty pozostało niewyjaśnione. Kacper, nie mogąc znieść nieuczciwych praktyk swojego ojca, postanowił przerwać ten zaklęty krąg kłamstw i manipulacji. Natalia, słuchając tej historii, przypomniała sobie wszystkie elementy układanki. Dziwne zachowanie Trowona w czasie burzy, jego instynktowne wykonywanie charakterystycznych dla linii Nowickich manewrów, tajemniczy znak na łopatce. Wszystko zaczęło układać się w logiczną całość. Jednak teraz najważniejsze było przygotowanie Maxa i Trowona do jutrzejszych zawodów. Wieczorem, gdy emocje nieco opadły, Staszek zwołał rodzinną naradę, wyjawił prawdę o trudnej sytuacji finansowej gospodarstwa i propozycji Zawadzkiego dotyczącej sprzedaży północnej części ziemi. Halina, która do tej pory milczała, wyjęła z kieszeni fartucha pożółkły dokument. Był to akt własności potwierdzający, że źródło na spornym terenie od pokoleń należało do rodziny Nowickich, a jego sprzedaż była obwarowana specjalnymi warunkami prawnymi. Max, przysłuchując się tym rewelacjom, zrozumiał, że jutrzejsze wyzwanie mocarzy będzie czymś więcej niż tylko zawodami. To była walka o honor rodziny, o prawdę i o przyszłość gospodarstwa Nadzieja. Spojrzał przez okno na Trowona, który spokojnie pasł się na padoku i poczuł, jak wypełnia go nowa energia. Natalia, obserwując swojego podopiecznego, dostrzegła w jego oczach determinację, która przypominała jej legendarne opowieści o jeźdźcach z przeszłości. W przeddzień zawodów nad gospodarstwem Nadzieja zebrały się ciężkie chmury zwiastujące burzę. Max, zamiast jak zwykle się niepokoić, poczuł dziwny spokój. Wiedział, że cokolwiek przyniesie jutrzejszy dzień, wraz z Trowonem są gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu. Natalia, patrząc na nich, zrozumiała, że jest świadkiem narodzin nowej legendy. Legendy, która mogła przywrócić świetność nie tylko gospodarstwu Nadzieja, ale także całej tradycji hodowli koni w Zakrzowie. Dzień wyzwania mocarzy rozpoczął się od złowieszczych pomruków burzy.
Na arenie głównej w Zakrzowie zgromadziły się tłumy, a wśród widzów można było dostrzec najważniejsze osobistości ze świata jeździeckiego. Aleksander Zawadzki siedział w loży honorowej, jego twarz nie zdradzała żadnych emocji, choć obecność Trowona i Maxa wśród zawodników wyraźnie go niepokoiła. Pierwszą konkurencją była próba precyzji, skomplikowany tor przeszkód, wymagający absolutnej koncentracji i synchronizacji między jeźdźcem a koniem. Gdy Max i Trowon wyszli na arenę, zapadła cisza. Natalia, stojąca przy bandzie, wstrzymała oddech. To, co wydarzyło się później, przeszło do historii zawodów. Wykonali bezbłędny przejazd. Każdy ruch był płynny, każdy skok perfekcyjny, jakby koń i jeździec stanowili jedno. W próbie wytrzymałości musieli stawić czoła nie tylko dystansowi, ale i pogodzie. Niebo przecinały błyskawice, a deszcz zacinał coraz mocniej. Dla wielu był to powód do obaw. Wszyscy znali lęk Trowona przed burzą. Jednak tym razem było inaczej. Koń, zamiast się płoszyć, wydawał się czerpać siłę z żywiołu. Max, pochylony nad jego szyją, szeptał słowa otuchy, a Trowon odpowiadał niewzruszonym galopem. Przed ostatnią próbą, testem szybkości, Kacper niespodziewanie podszedł do Maxa. W obecności świadków wyjawił całą prawdę o przeszłości Trowona. Opowiedział o tym, jak jego ojciec przed laty zaaranżował kradzież cennych koni z okolicznych stadnin, w tym legendarnego Ogiera Nowickich. Wyznał, że Trowon rzeczywiście jest potomkiem tej linii, a jego pojawienie się na aukcji nie było przypadkiem. Został tam celowo umieszczony przez ludzi jego ojca, którzy nie rozpoznali w zaniedbanym źrebaku cennego dziedzictwa. Ta rewelacja wywołała poruszenie wśród zgromadzonych. Aleksander Zawadzki, widząc, że jego intrygi wyszły na jaw, próbował opuścić zawody, ale został zatrzymany przez organizatorów. Tymczasem Max i Trowon przygotowywali się do ostatniego występu, jakby nic nie mogło zakłócić ich koncentracji. W finale test szybkości przekształcił się w coś więcej niż wyścig. Stał się pokazem prawdziwej więzi między człowiekiem a koniem. Trowon pędził jak wiatr, jego kopyta ledwo dotykały ziemi, a deszcz utworzył wokół nich srebrzystą aureolę. Gdy przekroczyli linię mety, nikt nie miał wątpliwości. Byli bezkonkurencyjni. Zwycięstwo w wyzwaniu mocarzy było jednak tylko początkiem zmian. Dokumenty dostarczone przez Kacpra pomogły wyjaśnić dawne wydarzenia i przywrócić sprawiedliwość. Gospodarstwo Nadzieja nie tylko zachowało swoją ziemię, ale także odzyskało pozycję czołowej hodowli koni w regionie.
Staszek i Halina mogli wreszcie odetchnąć z ulgą, wiedząc, że przyszłość ich dziedzictwa jest bezpieczna. Natalia, patrząc na swoich podopiecznych, zrozumiała, że była świadkiem czegoś wyjątkowego. Historia Maxa i Trowona stała się żywym dowodem na to, że prawdziwa więź między człowiekiem a koniem może przezwyciężyć każdą przeciwność. Ich przygoda pokazała, że czasami największe skarby kryją się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, a prawdziwa siła rodzi się z zaufania i wiary w drugą istotę. Zakrzów znów stał się miejscem, gdzie rodzą się legendy. Gospodarstwo Nadzieja otworzyło swoje bramy dla młodych jeźdźców, którzy jak Max marzyli o znalezieniu swojej własnej drogi, a Trowon stał się żywym symbolem odrodzenia, przypominając wszystkim, że czasami trzeba spojrzeć poza pozory, by dostrzec prawdziwą wartość. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Maxa i Trowona poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z równie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli ta historia przypadła wam do gustu, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia i siłę ludzkich więzi. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na wasze komentarze.